Hej, długo nie było filmów, więc macie Doors heheheh. Dobra, chodźmy heh. Idziemy, idziemy lalalal. Na razie nuda. Kiedy tu się cos wydarzy no. Cisza X D D D. Wlazł kotek na płotek i mruga, taka jest piosenka niedługa miałe. Co ja odwaliłam X D D D. Ja chyba do psychiatry muszę iść. Idę zaraz rozbić skarbonkę i policzę, czy mi na psychiatr starczy hehehe. Duchy, opętajcie mnie. Amen. Na górze róże, na dole mydło, Artur, przyszykuj kadzidło.
Artur.
Artarer, gdzie te kadzidło? Artur, pozwę cię do sądu, jak nie dasz kadzidła. O, dał kapibarzer. Dobra, dam mu spomój, bo dał kapibarzer, a kapibarzer lubię.
Oh daddy.
X D D D. Ile tych drzwi już, bo nie orientuję się hehehe. Kiedy przyleci Bobo? Ja chcę Bobo łe.
Łe.
Ku dopiero dziesięć drzwi, no ja nie mogę. Była czarownica, co miała kapibarzer, czarownica wyrzuciła kapibarzer, a kapibara podróżuje po świecie i ostatnio była pod twoim łóżkiem albo pod poduszką, jak jej nie było, to przyjdzie. Ale raczej będzie dzisiaj, bo jutro jedzie do Hiszpanii, a ona ma wielką essę. O, akurat jest u mnie pod nogami. Siema kapibara, chcesz mnie ze sobą wziąć jutro do Hiszpanii?
Innym razem.
No oke. A on co tu robi X D A, on przecież tu biega, bo robić co nie ma X D D. Opowiem ci żart kapibara. Przychodzi żona do męża i się go pyta, czemu ma jej majty, a on odpowiada, że powiedziałaś, że kupiłaś je speszalnie dla mnie X D D D.
X D. Płaczę przez ciebie ze śmiechu. Hehehehehe.
A to gdzie? O tam grer. Dobra, idź kapibara, bo jutro na samolot nie zdążysz, papa papa.
No papa.
Dobra, kapibara już poszła, to czekamy na ciekawy moment w grze o nazwie Doors hehe. A i piszcie, czy chcecie Doors z moją kolmam. Nuda. A i już oliczyłam kas i starczy mi na psychiatr. Tylko miszę jeszcze się zapisać, zapomniałam, mam nadzieję, że za drogie nie będzie. Bo zbyt dużo kasy nie mam. A no ja nie mogę, kurde. Pieniądze hehehe. Uważaj, bo jak jesteś jeszcze na filmie, to dzisiaj będę u ciebie w szafie. W nocy hehe. Będę cię straszyć, przebiorę się za demona. Chcesz serek Danio z czekoladą, ma witamin B.
Nie, więcej.
Oł. Za oknem baba tańczy.
Taki mem.
Brań dance. Ogoni jakiegoś typa z kamerą. Oł, alle chotuwa iks de. Ma talerz i napis nie przeszkadzać, bo będę gonić. A i jeszcze ma patelnię na meneli. No i kij na ludzi nie tylko, bo na zwierzęta też. Chyba mnie widziała.
Chyba ranem.
Uciekam. Chcecie demona w domu, to jak tak, to przyklejcie kartkę na oknie z napisem chodź do mnie demonku, to ja będę. Będę miała kolorowe ubrnie hech. A co tam zazdrościcie, że ja umiem zmienić się w demona, mam wielkie rogi.
Płaci.
Jeszcze trzeba trochę przejść, ale nie umiem iks de. Baba co gra w Doors i nawet w niego grać nie umie. No jak zwykle iks de de de. Co ja mam z tym iks de? Idzie chyba lol.
No jednak nie. Światełko jej. Tylko go nie było przez kilka sekund iks de. I dzień otworzyć.
Nie dam.
Za niedługo uciekamy przed glutem. Lubię gluta hym. Ja tych łóżek nienawidzę no. Jeszcze kilka drzwi do gluta. Ale niedługo hehe. Chyba. Num. O klucz wow. X D D D. Światła minęły lol. Znowu nou. Tych drzwi też nienawidzę. No i pająków w tej grze też i oczywiście głupich potworów. O już dwadzieścia dziewięć szybko, no może nie tak szybko, ale szybko. Chodziło o drzwi. Jak coś iks de. Kiedy ten glut tnu.
Przesadziłem, pięć godzin nie spać.
Kocham ten pokój, tylko obrazy i nic więcej, uśmiechnięta buźka z sercami.
E?
Lalalal. Okej już. O już powoli widzę oczy. Czyli zaraz glut. W końcu nie mogłam się doczekać. Świeczka i oko X D. Ciągle mi światła mrugają, a potwór nie leci. Chyba już glut. A, boję się le.
Cicho.
Dobra, szybko uciekajmy. Uciekajmy. A, a, o, a. Pomocy. I źle pobiegłam, smutna buźka. Dobra, zginęłam, to papa, jeśli chcecie part dwa, to poszcie bye.